Inwestycja zrealizowana w listopadzie 2024, zlokalizowana w Łodzi na ulicy Niecianej 47, to obiekt <clears throat> zawierający w swojej kubaturze laboratorium centralne patomorfologii, zakład patomorfologii Grupy Diagnostyka na powierzchni 3000 metrów, centralne laboratorium regionu, laboratorium analityczne o powierzchni 2000 m2 oraz biura w osobnym budynku. Inwestycja była realizowana przez okres około 15-16 miesięcy przy współudziale generalnego wykonawcy, a nadzorującym była firma Project Management. Realizacja przebiegała bez zakłóceń. Można powiedzieć, jak poprzednia realizacja na Jutrzenki, gdzie mieliśmy już okazję ze sobą współpracować. Monitoring prac oraz monitoring przerobów dał możliwość uzyskania od optymalnego efektu we właściwym czasie. Realizacja nadzorowana przez firmę PM z zakresu Project Management była poprowadzona w sposób doskonały i perfekcyjny.